Ej, witam, teraz idziemy do mojej bazy. Pokażę wam niezłe rzeczy w tej bazie. No. Dobra, oto moja baza. O, oto moja baza. No. Idziemy się przejść. Ale fajny chodniczek. Tak, tutaj trzymam więźniów. Tutaj. Tak. To jest moja ciężarówka. A tutaj mam swój traktor. O. Otwieramy. Chodźcie dalej tutaj. Dobra. Dobra. No. Chodzimy teraz tutaj. I tutaj mam mój komputer. Tutaj mam myszkę. Mam telefon. Halo?
Nienawidzę cię!
Co? Mówisz, że mnie nienawidzisz?
Tak.
Aha, to spoko. Dobra, to cześć. Siema.
Siema.
Dobra. Mam pistolet. No. No. Mamy taki maluteńki telefonik. Dobra. Tutaj trochę bliżej chodźcie. Zobaczyć. Tutaj konstruuję sobie jakąś fajną rzecz. O, tutaj. Nie. Za chwilę będzie. To jest to. I powstało mi takie coś. No. Tutaj mam swoją kawusię. Przelewam normalnie. No i jest. No. Ja, to już wchodzę. Chodź tutaj. Tutaj teraz pokaż. Tutaj jest mój Van Noil. Tutaj takie. Tutaj jest moja lampka. Pokaż tutaj. O, tutaj jest beczki, a tutaj są farby do magicznego napoju. No, a tutaj jest mój grillek. Tutaj jest mój grillek. No, rzucamy cegłówkę. Coś smażymy cegłówkę. I sobie teraz zjem tę cegłówkę. Dobra. No, tutaj teraz idź. Tędy.
O, do tego. A tutaj są wszystkie moje sprzęty. Tutaj jest laska. Tutaj jest wiertarka, tutaj łom. Tutaj kosiarka, młot, śrubokręt, łopatka. No i wszystkie. A tutaj coś ciekawego. Tutaj zakładam buty. I tutaj też zakładam buty. I teraz nie mogę się wydostać. O. Dobra. Dobra, no. Chodź tutaj dalej. Tutaj są moje chatki. O, tutaj generator. Włączamy to do kontaktu. I to powinno wybuchnąć, ale nie chcę włączyć do kontaktu, żeby nie wybuchło. Uj, super karabin. Super karabin. Dobra. O, to mój traktor. Dobra, jedzie. Dalej. O, a tutaj kupiona dzisiaj piłka. Kupiona. A tutaj mamy równy teren. Mamy ją od tej strony. Całą bazę. No. Widzicie, jaka moja baza? Tutaj jest bazuka. A, wystrzeliłem. Dobra. No to chodźmy teraz dalej. Tam. Tutaj jest dzwon. Jaka też może być huśtawka z tego. Stój. Chodźmy tam dalej. Tutaj jest piecyk i pług. Tutaj jest w tym miejscu pług i kominek. Jest. No. Chodźmy dalej tam. No, chodźmy tam dalej do wiatraków. Tutaj jest przepaść. Tutaj przepaść. No. Tutaj jest ten wiatraczek. O, widzisz, jaki wiatrak? Podejdę do niego. No, wiatrak. O, się kręci nawet. O tutaj, od tej strony. Chodźmy.
No, szybciej. Bo tutaj takie fajnie to wygląda, te wiatraki. O. Takie wiatraki tak fajnie wyglądają. Ale nie ma wiatru dzisiaj, więc nie wieją. Tutaj jest drzewo. Tutaj jest ten. O, zgniłe drzewo. Idzie? To drzewo na rynku zostaje wykrywane. A chodźmy tutaj znowu. Tutaj gdzie idę. Tutaj jest fajne rurki. Fajne. Fajne sprężone rurki. Tam widać. Tam! Tam, o, widać. O, w tamtym miejscu widać mrowisko. No, ale na razie to chodźmy gdzieś indziej. O, tutaj właśnie. Tutaj jest moje pole, gdzie to się robię. Tutaj, w tym miejscu. Tak. O, na tym drzewie to ja skubałem. Tak, na tym drzewie to ja skubałem te konary. Więc... O, tutaj jest też moje fajne drzewo. No i tam jeszcze można u góry zobaczyć. Tam u góry. Można było zobaczyć kiedyś drzewo, ale nie ma już tego drzewa. No, a teraz pokażę wam, jak się wspinam na moje ulubione. Jestem na górze. Jestem na górze. No, to ja już złazę. Dobra. Złazę. No. Tutaj jest ewentualnie mój namiot. A tutaj jest mały lasek. O tutaj lasek, ale to jest raczej nie trzeba widzieć. No. Tam jest na dole skansen, mam za darmo widok na skansen.
Kiedy ma liści.
No. A teraz jeszcze idziemy na chwilę do mojej bazy, bo chcę wam coś jeszcze pokazać. Tutaj mój zbiór cegieł. O, w tym słoiku jest klej. Ale pachnie jakimś ładnym, jakimś tym. O, tutaj jest fajny ul. Tylko od tej strony lepiej to zobaczyć.
O, taka dziura. Właśnie, o. W tym miejscu. Są liście na cegłówkach. No, tutaj jest moja wieża. O, tutaj. Tutaj jest mój pług. O, tutaj jest mój pług. Tak. Teraz tutaj jest ten, o. Jakaś tam maszyna. Kopaczka, no, kopaczka. A, w ogóle tędy płynie potok. O, tędy. No ale na razie go nie ma. Nie ma go na razie, bo tyle. Jestem tutaj. Tyle. I mam nadzieję, że dobijemy minus 900 łapek, więc siema. Cześć, cześć, cześć.